Cześć, witajcie. Dzisiaj króciutko o PlayStation 5. Problem coś podobny do, znaczy podobny, może nie podobny, ale tak samo jak był problem z ciekłym metalem, czy pionowo, czy poziomo PlayStation 5 stawiać u mnie na piono, na poziomo, z tego względu, że każdą konsolę mam w taki sposób, użytkuję, ale nie o tym mowa. Zainstalowałem sobie Gran Turismo na PlayStation 5 z update'em, że jest update na PS5 i jak wkładam płytę do PlayStation 5, to po prostu zaczęło mi brzęczeć. Bzzz. Mechanizm jakby z płyty. Jakby ktoś miał taką, że tak powiem, przypadłość, to jest na to prosty sposób, już wam tutaj pokazuję wideo. Zaraz, bo nie chcę mi się to wideo teraz włączyć, nie wiem dlaczego. O. Obracamy konsolę w drugą stronę, wyłączamy ją, nie wyciągamy płyty, zostawiamy tą płytę w środku, wyłączamy konsolę. I po prostu musimy awaryjnie wyciągnąć jakby płytę. Tutaj jest w tym miejscu, ja akurat niektóre konsole mają jakby taką zaślepkę, taką naklejkę. Ja tej naklejki po prostu nie miałem, jak to zdjąłem, także byłem w szoku. Tutaj się posiłkuję innym zdjęciem, widzicie tą taką czarną kropeczkę? To właśnie bierzemy śrubokręt i ruchem wskazówek zegara w prawą stronę kręcimy, wyciągając płytę. Oglądałem parę tutoriali, niektórzy tylko wyciągali kawałeczek płyty i wysuwali ją ręką. Ja wykręciłem tak, jak tutaj na tym filmiku widać, ją do końca, także sobie ustawcie tak konsolę, żeby po prostu wam ta płyta gdzieś tam nie spadła poza stół na przykład. I w prawo kręcąc cały czas do końca, aż płyta wyjedzie cała, wypadnie po prostu ta płyta z konsoli. Tam jest po prostu taki jakby trybik na tej ala śrubce i on po prostu, wydaje mi się, że jeżeli tak jakby nie, jeżeli to wykręcacie, to po prostu tak jakby napinacie ten układ cały, a ta śrubka, jeżeli nie była wcześniej ruszana, to ona po prostu po zainstalowaniu tak jakby jest delikatnie luźna, tak? I ona po prostu sobie wpada w rezonans i brzęczy, bo ta płyta, jak wkładacie na przykład z PlayStation 4, tak jak ja mówię, Gran Turismo jak włożyłem, to on po prostu przy instalacji gry płyta wchodzi w wysokie obroty i ta śrubka plastikowa zaczyna po prostu brzęczeć, także przez to, że jakby wykręcicie tą płytę, wyciągniecie ją ręcznie, to po prostu napinacie tą śrubkę, tą zębatkę i po prostu przestaje to brzęczeć. Także taki krótki poradnik może komuś się przyda, bo będzie miał taki sam problem jak ja. Także to tylko tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego. Hej.